GREJDOWAĆ czy nie grejdować? W dzisiejszym odcinku przejrzymy moje karty, które są przygotowane na to, aby przejrzeć je i zobaczyć, czy warto je grejdować, czy nie warto. Czy karta warta, na szybko licząc 120 zł, 150 zł. I warta w PSA 10 400. Też bym ją odpuścił. O, i to jest jedna z pierwszych kart, jakie ja zamówiłem na Card Market. Latias. Nie wiem, dlaczego akurat tego wybrałem, ale jest to jedna z pierwszych kart. Dałem za nią 600. No jak widać, nadal jest warta 600. No i tutaj karta w dyszce kosztuje już fajne pieniądze, bo to jest 2200 zł. No i tak, na pewno tą kartę powinienem w lepszych rękawiczkach robić, bo już się trochę ręce trzęsą. Jeżeli chodzi o centering, ja tą kartę sprawdzałem, więc mogę Wam powiedzieć, że on tu jest lekko grubiej, ale trzyma się to w normie. Jest to chyba 60 na 40, czyli w normie, która PSA uznaje, że ten centering jest akceptowalny. Tutaj pamiętam, było chyba idealnie. Więc ta karta to jest bardzo dobry kandydat na, dajmy na to, no nie ma 9,5, ale jest dobry kandydat na 9,5 przez to. Nie ma whiteningów i ja ją zamówiłem na Card Market. I dostałem fajną kartę od jednego sprzedawcy. Następnie zamówiłem od tego jednego sprzedawcy jeszcze 5 innych kart i wszystkie przyszły mi z whiteningami. Dlatego jeżeli kupujecie na Card Market, to wybierajcie nawet te 3-4 dolary droższe, czy 5 dolarów drożej, ale jeżeli coś idzie, nie wiem, z końca Europy i przyjdzie i czekacie na tą przesyłkę 2-3 tygodnie, a to przychodzi z babolami białymi, to dojdziemy do tej karty, o której mówię. Zresztą w którymś odcinku też ją oceniam. No ta to idzie, zdecydowanie idzie, bo tutaj zainwestowane 600, powiedzmy 2200 do wyciągnięcia, no jest fajnie. Mamy tutaj kolejną kartę, Iron Crown 206. Karta, która jest warta 41 dolarów. Tutaj też ten centering jest trochę przesunięty, ale ja też tą kartę sprawdzałem i ona jest tutaj akceptowalna. I dostajemy za nią 137 dolarów. Więc no inwestujemy 160 zł, mamy, znaczy inwestujemy, tą kartę dropnąłem, <clears throat> więc myślę, że tutaj nie inwestowałem nic. Ona idzie, whitening nie ma, ona zdecydowanie idzie. Tu mam kolejną, o, to teraz chyba idą partie te lepsze, które sobie odłożyłem, bo ja tutaj nic nie ustawiałem. Jak to ma iść? Dobra.